Pan dziekan, profesor Skomunek Wydziału Inżynierii Produkcji i Logistyki wybrał tę instytucję jako potencjalnego partnera wysokiej specjalności energetyk, którym jest osobiście pan profesor. Stwierdził i uznał, że jest to dobre pole do doskonalenia umiejętności, przede wszystkim praktycznych, bo o tych praktycznych rozmawiamy. Teorii mamy bardzo dużo w książkach, w komputerach, natomiast niezmiernie ważne są zdolności aplikacyjne. Generalnie misją naszej uczelni jest to, żeby kierować właściwe kadry pod zapotrzebowanie otoczenia całego województwa, a z drugiej strony, żeby ten inżynier, który kończy uczelnię, był jak najlepiej przygotowany od razu po opuszczeniu murów uczelni do wykonywanego zawodu. Z życzeniami dobrej i efektywnej współpracy, co już zostało powiedziane. Panie profesorze, wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo i życzę również wzajemną współpracę owocną przede wszystkim dla obu stron.
Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Będziemy mm, uczyć studentów, przyjmować studentów na praktyki. Będziemy współpracować a, z Politechniką do, w ramach tak zwanych studiów doktoranckich i przewodów doktorskich, czyli tak e, pracownicy uczelni będą mogli u nas mm, pracować na naszych, na naszej bazie wiedzy i na naszej bazie umaszynowienia.